Witajcie w moim 69. moim odcinku. Przedstawię Wam produkt z firmy AZOO Carbon Plus, czyli węgiel w płynie plus. Jak zauważyliście, troszeczkę zielono mam w akwariumie, czyli mam cyanobakteria. To znaczy, że mam tu sinice, się pojawiły w moim akwariumie. Na pewno może jakiś filmik kiedyś nagram, przedstawię Wam, jak zwalczyłem na przykład sinicę. Jakiś filmik na pewno o tym nagram kiedyś. W tej chwili mam twardość węglanową 6, twardość ogólną mam na przykład 12. To jest AZOO Węgiel w płynie Plus, najbardziej wydajny, skutecznym węglem w płynie. Poprawia wzrost roślin, blokuje glony. AZOO Węgiel w płynie Plus przede wszystkim jest bardzo skutecznym, wydajnym źródłem organicznego C, czyli węgiel. Najważniejszy, niezbędnym składnikiem budowy roślin. Węgiel zawarty w preparacie, bez którego rośliny nie mogą żyć.
Jest szybko przez nie wchłaniany, bez dodatkowych strat energii. Regularnie stosujemy AZOO Węgiel w płynie Plus. Widocznie szybko poprawia wzrost roślin, barwy ich kondycję. AZOO Węgiel w płynie Plus oferuje szerokie wachlarze korzystnie właściwości, specjalną formę antyglonową, ogranicza wzrost glonów nitkowatych, pędzelkowatych, co potwierdza test. Dużym atutem węgla zawartego AZOO Węgiel w płynie Plus są jego silne właściwości, redukując preparat przekształca obecnie w akwarium. Słabe przyswajane przez rośliny trzy wartości jonów Fe3, czyli żelazo, do łatwego przyswajania przez rośliny jonów Fe2, czyli żelazo, które odpowiadają za soczysty zieleń roślin wodnych. Zjawisko wytrącenia jonów w formie przyswajane, zwłaszcza żelazo, jest obecne w każdym akwariumie większy niż przeciętne oświetlenie, gdzie jest używane niskiej jakość nawozu. Dlatego AZOO Węgiel w płynie Plus działa tak skutecznie w tych zbiornikach. AZOO Węgiel w płynie Plus może być stosowane powodzeniem w każdych akwariach roślinnych. Idealnie przy zakładaniu zbiornikach nowych, nawet zbiornikach bez roślin. Pomaga zapobiec niechcianym glonów najtrudniejszych określonych, czyli na starcie w akwariumie. Właściwości. Optymalne dostarcza przyswajane C, czyli węgiel dla roślin, zapewnia więcej korzyści właściwości niż preparat dostarczający tylko węgiel. Znacznie poprawia wzrost roślin w akwariumie, poprawia kondycję roślin, uwydatnia kolor, przyspiesza fotosyntezę, czyli bąbelkowanie. Skutecznie blokuje glony nitkowate, skutecznie blokuje glony pędzelkowate. Wzmacnia działania w stosunku nawożeniu mikroelementowych, idealnie do startu bez glonów w każdym akwariumie słodkowodnego. Przekształca nieprzyswajane Fe3, czyli żelazo, do łatwego przyswajane przez rośliny Fe2, czyli żelazo. Poprawia wzrost roślin, blokuje glony nawet w akwariumie ze sprzętem CO2.
Może być używane jednocześnie ze sprzętem CO2 lub zamiast niego. Dla najlepszego wzrostu roślin zaleca je używać razem ze serii nawóz AZOO do akwariumu roślinowego. Rośliny do wzrostu potrzebują zbalansowanego nawożenia. Najważniejszym składnikiem jest węgiel przyswajany z wodą. Analiza suchej masy rośliny wskazuje, że ponad 50% masy to węgiel. Pokazuje, jak ważny jest węgiel dla roślin. AZOO Węgiel w płynie Plus. Węgiel optymalnej ilości zastępuje drugie osprzęt CO2. Może być jednocześnie stosowane wraz z dozowaniem CO2 z butli wysokiej ciśnieniowej. Dozowanie. Dodaj 5 ml preparatu na 100 litrów wody albo 10 kropelek na 10 litrów wody do nowych akwariach bądź po znacznej podmianie wody. Drugi sposób dozowania: dodaj 5 ml preparatu na 200 litrów wody bądź 5 kropelek na 10 litrów wody. Regularnie każdego dnia przy dużej ilości roślin bądź co drugi dzień przy mniej ilości roślin. Trzeci sposób dozowania. Maksymalny zaleca dawkę dziennie dla akwarium roślinnego 1 ml preparatu na 40 litrów wody. W przypadku niewielkiej ilości roślin możemy dodawać co drugi dzień. Tu mamy akwarium pojemność 46 litrów. Od środka zawsze liczę, nie po zewnętrznej. Po zewnętrznej pojemność akwariumu już się zwiększa. Mamy wodę w środku, w środku powinno się liczyć. Ten akwarium zakładałem gdzieś tak półtora roku, niecałe 2 lata temu założyłem ten akwarium. Parametry pH nawet nie sprawdzałem, ani twardości nie sprawdzałem, ze względu, że pH zawsze miałem w tym akwariumie 7,4 rano, pH na wieczór miałem 7,6. I ta sama woda kranówka, to nie powinno się zmienić, tak sobie pomyślałem. Może ewentualnie być, że twardość wody i pH delikatnie może być zmieniona, że jest tu żwirek kwarcowy jasny, tu mamy żwirek kwarcowy ciemniejszy, że od parametru też może się też pozmieniać. I dozowałem z firmy AZOO Carbon Plus, czyli węgiel w płynie. Dozowałem regularnie, codziennie dozowałem.
Wodę podmieniałem regularnie, na przykład co 2 tygodnie, 20-30% podmieniałem wody. Na przykład zdarzyło mi się przed wakacjami, że nie miałem czasu, no to podmianka wody podmieniałem na przykład raz w miesiącu, resztę dolewałem, jak brakowało, odparowało. To trwało gdzieś tak przez 4 miesiące. Po wakacjach znowu wróciłem, raz na 2 tygodnie podmieniałem. Ze względu wszystkie tak podmieniałem akwaria, bo nie miałem za bardzo czasu i wtedy przez te 4 miesiące raz na miesiąc podmiana woda była te 20, 30%. Teraz normalnie podmieniam raz na 2 tygodnie. I później za 2-3 tygodnie temu sprawdziłem na testach kropelkowych w tym akwariumie i w tym, jakie parametry na przykład pH tu mam. Tu miałem na przykład pH 7,2 rano. Tu sprawdziłem na testach kropelkowych pH na przykład rano 7,4. Już była różnica o 0,2. Wieczorem miałem tu pH już 7,4. Tu wieczorem pH na testach kropelkowych tak samo sprawdzałem 7,6. Różnica była. I mówię, wezmę komputer pH z tamtego akwariumu, co tam mam, z dużego, przerzuciłem do tego i do tego wsadzę. I przez tydzień czasu będę obserwował, czy faktycznie takie pH będzie mi się utrzymywało. Nie będę cały czas test robił. No i wrzuciłem to na komputereczek i tak trwało nie tydzień czasu, tylko 3 tygodnie, bo miałem z powrotem po tygodniu wrzucić z powrotem. No to prawie ponad 3 tygodnie właśnie tak sprawdzam na tym komputerze. Dzisiaj muszę przerzucić do tego dużego akwariumu i uzyskałem, zobaczcie sobie, 7 stopni i 29 setnych mamy pH. To wyjdzie na kropelkowych, na testach wyjdzie na przykład 7,2, wyjdzie na testach kropelkowych. A praktycznie jest rano, jest 12, po 12 jest praktycznie jest. No i do wieczora dojdzie 7,4, nie? I zobaczcie sobie, przez ten produkt firmy AZOO Carbo Plus w trakcie dozowania codziennie obniżyłem delikatnie pH. Niedużo, ale obniżyło się przez te niecałe 2 lata, czy tam półtora roku obniżyłem. I wcale nie przerywając, żadnej przerwy nie zrobiłem. Dlaczego potrzebne nam AZOO Carbo Plus?
Dla roślin potrzebne na przykład trzy pokarmy, na przykład dobre oświetlenie, mocne oświetlenie lub delikatne oświetlenie, w zależności jakie mamy rośliny. Od wymagań roślin oświetlenie dajemy. Czy mocniejsze, no to będzie uzyskacie fotosyntezję, co znaczy, że będziecie mieli na przykład bąbelkowanie, jak jeszcze będziemy tak samo karmić AZOO Carbo Plus. Potrzebne na przykład nam oświetlenie, AZOO Carbo Plus w płynie lub jeszcze możemy dołożyć na przykład butlę CO2. Te trzy rzeczy najważniejsze nam potrzebne dla roślin, żeby nam ładnie rosły. Przy butli CO2 na przykład szybciej rośliny rosną. Jak nie mamy na przykład butli CO2, to możemy dozować właśnie AZOO Carbo Plus. Dozujemy codziennie i ładnie nam rośliny rosną. To właśnie pokarm dla roślin mamy. I jeszcze co? AZOO Carbo Plus możemy wykorzystać na przykład jak mamy glony. Możemy usunąć glony, ale wtedy dawkujemy na przykład podwójną dawkę dajemy. Podwójną dawkę dajemy przez 7 dni do 14 dni. Gdzieś tak dozujemy podwójną dawkę lub poczwórną, w zależności od firmy, ale bezpieczniejsza jest podwójna. Poczwórną też możemy zaryzykować, tylko trzeba uważać, żeby ryby się nie przykręciły, bo po rybach będą, jak mogą się przykręcić, jak za dużo będziemy dozować Carbo Plus. I bym proponował na przykład dozować podwójną, jak ktoś chce potrójną wypróbować. I wtedy na przykład dozujemy, na przykład bierzemy strzykawkę, tą strzykawkę wciągamy ten płyn do strzykawki i tą strzykawką delikatnie, tam gdzie są glony, pojawiają się, psikamy koło tych roślin. Codziennie tak dozujemy podwójną dawką, aż uzyskacie efekt. Po 7 dniach czy po 14 dniach zobaczycie ten efekt. Jak uzyskacie ten efekt, że już glony Wam już nie będą rosły, no to zmniejszamy dawkę do poprzedniej, co wcześniej dozowaliście. Teraz wyszła na przykład nowa wersja butelki z firmy AZOO Carbo Plus, nieco nowsza etykietka jest, albo nowsza wersja. To jeszcze nie, dokładnie tam nie sprawdzałem, bo w tym roku akurat wyszła. Zobaczymy. Zobaczę, bo to jeszcze muszę wykorzystać do końca. Później tą nowszą wersję zrobimy lub coś innego tu wrzucimy.
Jak ktoś na przykład chce uzyskać, żeby faktycznie obniżało pH, no to trzeba byłoby na przykład nie dawać kamienia napowietrzający, bo kamień napowietrzający podnosi pH. Tak jak widać, delikatnie przepływ wody od filtra kaskadowego fajnie wpływa, żeby od filtra kaskadowego na przykład ta woda nie odbijała się o kafli wody, taki chlub, żeby nie chlupało i wtedy może tak samo obniżycie te pH o 1/10 czy tam 0,2 obniżycie. Ale to ile to trwało? Nie wiem, ile czasie mi to trwało, żeby obniżyć te parametry pH. Może rok czasu, może pół roku, może te akurat półtora roku, co akurat dozowałem, akurat to mniej więcej mi tak mogło to trwać. Nie wiem ile czasie, bo nie sprawdzałem, w ilu czasie uzyskałem te jedną czy tam 0,2 mi się te parametry pH mi się obniżyło w trakcie dozowania AZOO CARBO Plus. Wsadziłem właśnie parkę pielęgnic saickich do tego akwariumu, żeby na przykład mi ikry złożyły. Zauważyłem na przykład, że już jamę wykopały, to przygotują się chyba do ikry złożenia. Chcę Wam przedstawić na przykład, jak możemy początkujący nalot od glonów usunąć. Najpierw trzeba wciągnąć do strzykawki AZOO CARBO Plus w płynie. Podwójną dawkę dozujemy lub poczwórną dawkę dozujemy. Ja zastosowałem na przykład podwójną dawkę. Dałem 4 ml na 46 litrów wody. Dałem i puszczamy na przykład, jak mamy roślinkę zarażoną, czyli glony pędzelkowate się pokazały przy tej roślince, no to wpuszczamy po prostu płyn pod liściami lub pod klęczami, gdzie są zarażone. Delikatnie sobie puszczamy wzdłuż tej jednej roślinki, gdzie mamy zarażone. Pierwszego dnia przed dozowaniem na przykład usunąłem liście pędzelkowate, czyli krasnorody usunąłem z liści, powycinałem te liście przed dozowaniem. AZOO CARBO Plus jest dobry do usunięcia glonów pędzelkowatych, czyli krasnorodów, i możemy usunąć glony jeszcze nitkowate, ale mniej zaawansowane, czyli na przykład początkujące glony możemy z łatwością usunąć, początkujące glony. I takie na przykład dozowanie robimy na przykład od 7 dni do 14 dni codziennie, tylko dawkę na przykład podwójną dawkę dajemy lub możemy dozowanie zrobić tak samo po 4 razy większą dawkę tak samo dać, ale Ona jest po prostu niebezpieczna. 4 razy większa dawka jest niebezpieczna dla roślin i jak dla ryb. Z tyłu, jak zauważyliście, roślinki, tam miałem trawkę, ona mi się rozpuściła, bo pierwszego dnia dozowałem na przykład przez 5 dni 4 razy większą dawkę dawałem, czyli 8 ml na 46 litrów wody. Dozowałem przez 5 dni, w szóstym dniu już dozowanie zmniejszyłem o połowę, czyli dozowałem 4 ml na 46 litrów wody. Dozowałem regularnie i ta roślinka, co jest rozpuszczona, no to ją zostawię ze względu, że od korzeni nowe liście puści. Dozowanie taką dawką dużą też jest niebezpieczne dla małych ryb, bo mogą Wam się przekręcić. Najbezpieczniejsza dawka jest podwójna. Podwójna jest najbezpieczniejsza, żeby usunąć początkujące glony, które się pokazały w akwariumie. Zaawansowane glony to już nie usuniemy ze względu, że nie da rady. Wtedy musimy sobie produkt nieco inny zastosować do usunięcia glonów, czyli jest taki produkt z firmy AZOO do usunięcia glonów, to Wam przedstawię w 77 moim odcinku ten produkt. Czterokrotnie dozowanie jest niebezpieczne dla delikatnych roślin, bo rośliny mogą delikatne Wam się rozpuścić. Niebezpieczne tak samo jest dla małych rybek, bo mogą Wam się przekręcić. Najbezpieczniejsze dozowanie jest dwukrotne dozowanie, najbezpieczniejsze, i dozujemy przez 7 dni do 14 dni codziennie. AZOO Carbon Plus, czyli węgiel w płynie, jest dobry do usunięcia glonów początkujących. Możemy usunąć glony tylko nitkowate, jak pędzelkowate, czyli to są krasnorody. Przez 10 dni dozowałem. W 10. dniu już przestaję dozować ze względu, że glony pędzelkowate już się nie pokazują. Po prostu je usunąłem. Wracam do poprzedniego dozowania, czyli w 11 dniu, czyli jutro, zmniejszam dawkę o połowę, czyli będę dozował 2 ml na 46 litrów wody. Będę dozował codziennie i dozowanie będzie przy wlocie filtra. Dozujemy przy wlocie filtra, żeby ładnie się rozpływało po całym akwariumie.
AZOO Carbon Plus, czyli węgiel w płynie, jest dobry do szybkiego wzrostu roślin, czyli ładnie, szybko będą rosły rośliny. Jak będziemy regularnie dozować codziennie lub co drugi dzień, w zależności od ilości roślin. W dużych akwariach możemy dozować różnie, w zależności ile mamy roślin. Na przykład pierwszy punkt. Dozujemy 5 ml na 200 litrów wody regularnie, codziennie przy mniejszych ilości roślin. Drugi punkt. Dozujemy 10 ml na 200 litrów wody przy dużej ilości roślin codziennie lub co drugi dzień. I bardzo dobrze się sprawdza, bo już to sprawdziłem. W mniejszych akwariach tak samo możemy dozować. To też na przykład pierwszy punkcik 1 ml na 40 litrów wody dozujemy codziennie przy mniejszych ilości roślin. Drugi punkt, dozujemy na przykład 2 ml na 40 litrów wody przy większej ilości roślin codziennie dozujemy lub co drugi dzień dozujemy.